Cześć moi drodzy, ja jestem MaC, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka. No i tak, w poprzednim odcinku co się działo? Byliśmy u Xardasa, wiadomo, gadaliśmy z nimi, rozmawialiśmy i także byliśmy u Lestera. No i mogę stwierdzić, że ci dwaj bohaterowie mieli inne dialogi. No i byli, były takie nowości, jak na przykład ta stara kamienna tablica, do tego też jest inny wygląd miksturek, które leżą tak sobie na wolności, nie w kufrach, tylko po prostu tak na ziemi. One po prostu mają taką powłokę, która się tak błyszczy i świeci. I powiem szczerze, że to jest fajne, fajna sprawa to jest, lepiej to wygląda według mnie troszeczkę. No i Xardas, jak już mówiłem, i Lester miały, mieli oni troszeczkę inne dialogi. I na przykład Lester miał taką, taki dialog dodatkowy. Chwila. Ktoś tutaj jest. No i właśnie, szczerze mówiąc, ten dialog mnie jakoś tak nie zadowalał, dlatego że on e, troszeczkę odbiegał od tego e, głosu Lestera, e, co był z Gothica dwójki tylko. Tu był troszeczkę inny, to mam takie wrażenie, że gadam jakby z dwoma, jakby, takie miałem wrażenie, jakbym gadał po prostu z dwoma postaciami, ale jakoś to nie przeszkadza. Dobrze, zobaczcie, że tutaj mamy kolejną zmianę, mamy jakiegoś gościa myśliwego. Cavalorn, pogadajmy z nim.
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Aha, czyli to jest jakiś kompan, moi drodzy, z Gothica dwa, z Gothica jeden. Szczerze mówiąc nie pamiętam go, ale okej.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Do miasta.
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą, gdzieś w okolicy wodospadu. Musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
Okej, masz na sobie interesujący pancerz. No, taki inny.
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem Wodnego Kręgu.
Dobrze, co tutaj robisz?
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
Bandyci?
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Dowiedzmy się właśnie.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Watrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis. Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem. Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Mhm, czyli on nam nic nie powie o tym wodnym kręgu. Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
No, to jesteś szczęściarzem. Co porabiasz teraz, co porabiają teraz magowie?
Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Watrasem w Khorinis.
Hmm, ciekawe brzmi, co nie?
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień?
Eee...
Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy. Łupią i mordują. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Hmm, czyli jemu bandyci zabrali jakieś rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra bandytów.
Okej, mogę ci pomóc z tymi bandytami.
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów. Ruszymy za tymi szczurami.
Mhm, czyli moi drodzy, tutaj chodzi o tych bandytów, yy, jak się schodzi w dół ścieżki, tam ich jest chyba trzech. Okej, potrzebuję lepszego sprzętu.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na wilki. Wystarczy?
Tak, nóż będzie dobry. A co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury uzdrawiające. Chcesz?
Pewnie, wezmę je.
Dobrze, więc yy, czekajcie, ja się może przygotuję lekko. Co to jest ten nóż na wilki?
Nóż na wilki, obrażenia trzydzieści, wymagana siła dziesięć, trzydzieści, wow, nieźle. Zobaczcie, że laga ma dziesięć. Do tego jeszcze tutaj widzę, że te niektóre bronie mają takie właśnie jakby bonusy i na przykład nóż na wilki ma premiera do walki bronią jednoręczną trzy. Fajnie. Tak zobaczcie, że to jest takie małe główienko. Ale okej, może powie- można powiedzieć, że może być. Aha, jeszcze czekajcie, życie, życie. Może jakąś miksturką, znaczy nie miksturką, tylko roślinką leczniczą sobie te życie wzmocnę. Dobra. No i chodźmy, dobra. Cavalorn.
Chodźmy zabić tych gnojków.
Dobra. Tylko mnie osłaniaj, jasne? A teraz czeka ich paskudna niespodzianka.
Pewnie, stary. Dobrze, lecimy. Ja może grę zapiszę. W takim razie. No i szczerze mówiąc, no tutaj tego nie było. Tego Cavalorna i tej całej sytuacji, tej całej akcji. Więc chodźmy, zobaczymy, co się teraz stanie. Wow. Dobry ten nóż. Ja go zabiłem.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Wow, co tam było? Coś tam było dziwnego, a ja jestem pierwszy.
Biedaku, nawet złota nie masz.
Bo ja, ja, ja te całe złoto wziąłem. Dobrze, tam jeszcze w środku, w tej jaskini, znajdują się chyba dwaj bandyci, więc zobaczmy, co tam jest ciekawego. No ale ten strój, szczerze, tego Cavalorna taki nie najgorszy, szczerze mówiąc, taki bardziej myśliwy.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Wow. Dobra. Wow. Wow! Ale mógł się trochę pospieszyć, kurczę. Dobrze, jeszcze raz spróbujmy. No i trudno, ale już było blisko, to jest łatwe zadanie według mnie. W zasadzie chyba Cavalorn dałby sobie z nimi tutaj radę. Ale przez głupotę zginąłem, po prostu mnie zaskoczyli, że aż tyle obrażeń mi oni zadają ci bandyci. Dobrze, jeszcze raz spróbujmy. Dużo roboty z tym nie ma przecież. Wow, chwila, schowałem ten nóż swój. Dobra. Wiesz, że jak Cavalorn kogoś zabije, to doświadczenie dla nas leci.
Zasłużyłeś sobie na to.
Grog jakiś to był.
Biedaku, nawet złota nie masz.
No dawaj, dawaj, lecimy. Trzeba teraz uważać po prostu. Ewentualnie grę zapiszę. Tak, w razie czego.
Strasznie się trochę wolno zapisuje, szczerze mówiąc. Przedtem chyba tak nie było. Może dodatek trochę obciąża tutaj naszego, mojego kompa.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Cholera! Dobrze, czekajcie, bo ja zaraz Cavalorna zabiję, niechcący. Wow!
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Weźmy wszystko. Jakiś klucz był, coś, jakieś tam fajne rzeczy.
Biedaku. Zaopiekuję.
Czekaj, Cavalornie.
No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie. I tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Ehm, muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Hmm, czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mieć list w kieszeni. Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie. Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Miło! <laughs> Okej. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Przecież wiesz. Oj, chłopie, nieźle cię przegonili. Niczego nie pamiętasz, prawda?
Mm, co on tutaj uczy?
Chcę się czegoś od ciebie nauczyć.
Pewnie. Co chcesz wiedzieć?
Co on tutaj nas uczy? Skradanie się na dzień dobry mamy. Broń jednoręczna mnie nie interesuje, szczerze mówiąc. A skradanie się, no... Da się, mi się zdaje, przejść tą grę bez tego. Dobrze, mamy kuferek, zobaczmy, co w nim jest. O, ładnie. I właśnie trzeba każdy kuferek e, przeglądnąć, bo będzie nam naprawdę troszeczkę łatwiej.
Nic tu nie ma.
E, I teraz chwileczkę, co to jest to na przykład?
Nie ma czego plądrować.
E, Grog prawdziwego marynarza. Premiera many, biały rum, premiera many dziesięć. Aha, to po prostu mi się zdaje, że tylko nam manę to odnawia. Dobra, niech będzie. Mamy jakąś wiadomość. Yy, tutaj mamy wiadomość. Yy, zatrzymujcie wszystkich, którzy przyjdą od strony góry. Jeśli ktoś przekroczy przełęcz, będzie to prawdopodobnie pewien strzec. Starzec, Boże! Yy, nie dajcie się zawieść, to niebezpieczny mag. Miejcie na niego oko. Może się z nim skontaktować człowiek, którego szukamy. Wraz z tym listem otrzymujecie trzydzieści sztuk złota. Kolejne trzydzieści otrzyma osoba, która go zabije. Głowę przynieście do starej kopalni. Nie wiem, o co chodzi, szczerze mówiąc. List gończy, no to...
To jest nasza podobizna. Co to było? I tutaj mamy jakąś wiadomość. Zapieczętowana wiadomość. Ta wiadomość została dokładnie zapieczętowana. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy mogę ją otwierać, kurczę. Ale nic nie było wzmianki, żebyśmy tej wiadomości tutaj nie otwierali, tego listu. Ale co wy na to, żeby spróbować? A, spróbuję otworzyć. Szanowny Watrasie, dotarliśmy do portalu. Miałeś rację, są znaki wskazujące na to, że naprawdę czcili Adanosa. Sprawdź, proszę, moje notatki i potwierdź nasze ustalenia. Od kilku dni nie widzieliśmy tych dziwnych, kamiennych istot. Y. Ziemia wciąż trzęsie się z niewiadomych powodów. Sądzę, że nasze badania wkrótce wskażą nam, co może być tego przyczyną. Znaleziony przez nas ornament ma większe znaczenie niż wcześniej sądziliśmy. Wydaje nam się, że jest to jakiś klucz, artefakt. Niestety nie jest kompletny. Musimy go dokładnie zbadać. Wyślij jednego z członków wodnego kręgu, by nam go dostarczył. Jeśli to możliwie, jeśli to możliwe, nie przysyłaj Cavalorna. Poprosiłem go już e, chyba o dostarczenie ci tego listu. E, wydaje mi się, że już wystarczająco nam pomógł. Mam nadzieję, że postępujemy właściwie. Seturas. Seturas, okej. Watras Seturas, czyli raczej to jest mag wody Seturas. Yy, no ciekawe, ciekawe, tylko otwarta wiadomość. Kurczę mole, no nie wiem, czy to dobrze wróży, jeżeli otworzyliśmy ten list. No dobra, ale mniejsza z tym. Pójdziemy z takim po prostu i damy go Watrasowi. No to co, ja bym się jeszcze, moi drodzy, kawałek tutaj wrócił. Yy, dlatego, że tam jest kuferek i parę ciekawych rzeczy. Więc ja sobie tutaj je wezmę i będziemy dalej szli do miasta. Ale chodźmy jeszcze do Cavalorna i powiedzmy mu, że ten list przeczytaliśmy. A nie, już te, te, tej opcji takiej nie ma w ogóle tutaj. Yy, chwila, chwila. Tutaj mamy kuferek. O, może być, co nie? Gobliny ciekawe, czy coś miały. W ogóle gdzie one są? Się zdaje, że one już, yy, nie wiem, wyparowały. <laughs> Weźmy każdą roślinkę. W ogóle tam w dole, zobaczcie. Wow, co to jest? Co to cholera jest? Dzik? Dzik! Nie przypominam sobie, że był tutaj dzik, dzik, dziki były. <laughs> Kurde, za, ten, zaciąłem się. Znaczy no, w Gothicu dwójce nie było ogólnie, to jest prawda. Tutaj jest ta nowość, czyli dziki. Ale szczerze mówiąc, ja nie pamiętam, żeby takie coś kiedyś było. Nawet gdy grałem w tego Noc Kruka. No dobra, fajnie. Trzeba później sprawdzić, jakie one są ciężkie. No i co my tutaj mamy? Mamy, mamy troszeczkę ogólnie strzał, więc chodźmy z łukiem.
No, no to czyli zobaczcie, kolejne nowości. I ta droga do tego miasta się nam naprawdę wydłuża. Młody wilk. Pięknie. To był fajny cios. Okej. Zapiszmy grę może. Wczytuj, raczej zapisuj, zapisuj, zapisuj się. Okej. I moi drodzy, ja ogólnie się skupię najbardziej właśnie na tym samym dodatku. E, będę właśnie naj-, e, będę bardzo dużo tych misji tutaj wykonywał. Ale wiecie co, mi się zdaje, żeby ten odcinek zrobić taki właśnie, e, krótszy dzisiaj, dlatego że no, chcę z tego dodatku troszeczkę tych, e, misji narobić. Natomiast te misje, co były w Gothicu dwójce, ja tak, e, będę się starał jak mogę, żeby były jak najkrótsze, dlatego że wiadomo, o co chodzi tam. A właśnie dodatek chcę tutaj, e, w tej serii, e, tak bardziej, wiecie, się na nim skupić, więc mi się zdaje, że, e, w tym miejscu zapiszemy sobie grę. Ja może zapiszę. E, no i co? Ja się z wami żegnam, moi drodzy. E, zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji mojego kanału. E, no i widzimy się jutro. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku z tej gry. To tyle ode mnie by było. Trzymajcie się. Cześć!